Witam wszystkich bardzo serdecznie w siedemnastym już odcinku naszej kariery trenerskiej Kazimierza Węgrzyna, która oczywiście wciąż ma swój bieg w G K S-ie Katowice. Za nami zamknięte letnie okienko transferowe. Teoretycznie nasz skład jest dopięty na ostatni guzik. Pytanie tylko, czy tak zbudowany zespół ostatecznie zapewni nam bezpieczne miejsce nad strefą spadkową. Oczywiście odpowiedź znajdziemy dopiero na koniec sezonu, a już teraz rozkręcamy rundę jesienną. Zanim jednak przejdziemy do tego odcinka, tradycyjnie przypomnijmy sobie, co wydarzyło się w poprzednim. W sierpniu rozgrywamy cztery spotkania w Ekstraklasie. Nasz bilans to dwa zwycięstwa, remis, no i porażka. Po pięciu meczach mamy na koncie siedem punktów, no i jesteśmy na dwunastym miejscu, ale część zespołów już rozegrała szóstą kolejkę. Dla nas jednak najważniejsze, że zbudowaliśmy sobie już na tym etapie sezonu niewielką przewagę nad strefą spadkową. No i tym sposobem odświeżyliśmy sobie trochę pamięć. Oczywiście jesteśmy dopiero na starcie sezonu, za nami pierwszych kilka kolejek, ale jest naprawdę dobrze, jest niezwykle obiecująco. Czas zatem najwyższy przekonać się, co przyniosą nam kolejne ligowe spotkania. A w tej już rozpoczętej szóstej kolejce gramy z zespołem, który podobnie jak i my jest tegorocznym beniaminkiem Ekstraklasy. Chodzi oczywiście o Piasta Gliwice, który w zeszłym sezonie był przecież mistrzem pierwszej ligi. Według ekspertów jednak wydaje się, że jesteśmy nieznacznymi faworytami, ale czy rzeczywiście atut własnego boiska, no i doping własnej publiczności poniesie nas tutaj do zwycięstwa? No może naprawdę nie być łatwo. Dodatkowo przypomnę, gramy bez kontuzjowanego Oskara Paprzyckiego, którego nie zobaczymy przez długie, długie miesiące. Jak się jednak okazuje, odnosimy dość łatwe, choć może niezbyt wysokie zwycięstwo dwa do zera po bramkach Szymczaka z jedenastej minuty i naszego kapitana Jędrycha z czterdziestej siódmej. Spory wkład w ten wynik wniosła cała linia obrony i nasz bramkarz, wielkie brawa, ale statystyki mówią jasno, ta wygrana jest w pełni zasłużona. Dopisujemy sobie zatem trzy punkty, no i chwilowo dość wysoko wyskakujemy w tabeli, bo aż na siódme miejsce. Oczywiście mówię chwilowo, bo nie wszystkie zespoły rozegrały już swoje mecze. Mam na myśli przede wszystkim Lecha Poznań, który jest w tym momencie na dziewiątej lokacie, no i w przypadku zwycięstwa zwyczajnie nas przeskoczy. G K S Katowice gra defensywna kluczem do zwycięstwa, no i rzeczywiście coś w tym jest, tak jak już wspomniałem, wszyscy nasi obrońcy plus bramkarz w tym meczu spisali się na medal, no i na pewno mieli swój udział w tym zwycięstwie. No niestety w tym meczu z Piastem Gliwice ulega kontuzji nasz najlepszy snajper wypożyczony z Lecha Filip Szymczak.
To wybicie palucha, niezdolny do gry aż do jedenastu dni. Na szczęście jest nadzieja, że do kolejnego ligowego spotkania, niezwykle ważnego, nasz napastnik będzie już zdrowy. Co to za ważny mecz? Już wkrótce będzie wszystko jasne. A tymczasem w meczach kończących tą szóstą kolejkę dochodzi do olbrzymiej sensacji. Oto aktualny mistrz Polski, Lech Poznań, na własnym stadionie przegrywa z Wisłą Płock zero do jednego, no i tym samym pozostajemy na siódmym miejscu. Dodatkowo w wielkim klasyku Ekstraklasy Wisła Kraków przegrywa u siebie z Legią Warszawa dwa do trzech. No to się nazywa pech. Nasz doświadczony trzydziestodwuletni wicekapitan Rafał Figiel, który ledwo co zakończył rehabilitację po poprzednim urazie, wpada w kolejną kontuzję. Tym razem jest to naciągnięcie mięśni uda i nie zobaczymy go na boisku aż do dwóch tygodni. Oczywiście te parametry fizyczne ma już bardzo słabe, ale te psychiczne czy techniczne wciąż są na naprawdę wysokim poziomie. Tak więc, no cóż, niewątpliwie będzie nam brakować naszego lidera w środku pomocy, tym bardziej, że przecież przed nami niezwykle ważny mecz. Jaki? To najtrudniejszy mecz w całym kalendarzu Ekstraklasy. Jedziemy do Warszawy na starcie z Legią. Oczywiście murowanym faworytem tego spotkania jest stołeczny zespół, który jest potentatem w realiach polskiej piłki i to pomimo, że w ostatnich czasach w rzeczywistości tego może nie potwierdza, no to wszyscy jednak doskonale zdajemy sobie sprawę, jakim potencjałem dysponuje Legia Warszawa. To będzie starcie z gatunku Dawida z Goliatem. My jedziemy tam w roli totalnego słabeusza, outsidera, no i każdy inny wynik niż nasza porażka, może nawet i wysoka, będzie olbrzymią sensacją. Co ciekawe, w naszym uniwersum świata gry legionistów wciąż prowadzi Czesiu Michniewicz i to pomimo, że w zeszłym sezonie no nie popisał się i zajął z wojskowymi dopiero trzecie miejsce w Ekstraklasie. Przed tym sezonem w letnim okienku transferowym doszło do sporych zmian personalnych w Legii. Sprzedany został między innymi Liquinias, który przeszedł do francuskiego Lens za kwotę trzydzieści jeden i pół miliona złotych. W odwrotnym kierunku pozyskano między innymi Krystiana Bielika z Derby County za prawie dwadzieścia milionów. Nastąpiło zatem kilka roszad w składzie, ale to niewątpliwie wciąż najmocniejsza ekipa w Ekstraklasie, która chyba powinna sięgnąć w tym sezonie po tytuł Mistrza Polski. No to co najmniej jest zaskakujące, pomimo że nasz menedżer, nasz Kaziu jest zewsząd chwalony za zbudowanie zespołu praktycznie w stu procentach na Polakach, no to Czesiu Michniewicz na przedmeczowej konferencji prasowej stwierdził, że nie jest to najważniejsze i wręcz nieistotne, co zawodnicy mają wpisane w paszportach. No trochę nas tym rozczarował. A tymczasem w tym pierwszym rozegranym spotkaniu siódmej kolejki mamy od razu na dzień dobry sensację. W derbach Poznania Lech przegrywa z Wartą zero do jednego.
Na dodatek po bramce straconej w dziewięćdziesiątej pierwszej minucie. Coś niesamowitego. Mistrz Polski wciąż bez formy. No dobra, czas najwyższy przejść do ustawień taktycznych przed tym meczem z Legią Warszawa. No jako że, powiedzmy sobie szczerze, w tym starciu nie mamy wiele do stracenia, tak więc spróbujemy zagrać odważnie na mentalności standardowej. Jak zwykle bardzo szeroko, skrzydłami będziemy transportować piłkę do napastników, jeśli w ogóle będzie to możliwe. A jak będzie wyglądała nasza wyjściowa jedenastka? W bramce oczywiście Podleśny, dalej w obronie na lewej Danicic, dalej w środku Jędrych Szota, na prawej Kłoda, w drugiej linii od lewej Żyro, w środku pomocy Poręba i Kalinkowski, na prawym skrzydle Formela, a na desancie Krzysiu Drzazga i Filip Szymczak. No już jesteśmy w szatni domowego obiektu Legii we Warszawie. Oczywiście emocje towarzyszące temu spotkaniu są olbrzymie, sięgają wręcz zenitu. Przed nami zadanie z gatunku tych właściwie niewykonalnych – postawić się Legii na ich terenie. piętnastego września, godzina dwudziesta trzydzieści, gospodarze w ustawieniu cztery trzy trzy, na szpicy Emreli, na skrzydłach Kastrati i Murić. No i chyba właśnie tej trójki powinniśmy się najbardziej obawiać. Jeszcze przypomnienie naszej formacji cztery cztery dwa dla wszystkich oglądających transmisję telewizyjną, bo przecież taka właśnie jest w T V P jeden. Sytuacja w tabeli: Legia Warszawa po sześciu kolejkach trzynaście punktów na czwartym miejscu. Rzut rożny dla legionistów, Murić dośrodkowuje na długi słupek, ale co tu się dzieje? Sędzia przerywa grę, no to jest coś nieprawdopodobnego. Jeden z zawodników gospodarzy tam się przewraca, chyba był faulowany, mamy weryfikację, no to jest niewiarygodne, ale tak, karny w szóstej minucie. Do piłki na jedenastym metrze podbiega Karatin, uderza niestety mocno, pewnie przy słupku, no i to wszystko zaczyna się najgorzej, jak mogliśmy sobie to wyobrazić. Już w siódmej minucie tego spotkania przegrywamy na dodatek po golu z karnego. Hladun rozpoczyna grę spod własnej bramki, daleki, mocny wykop na naszą połowę. Ładnie tutaj powalczyliśmy o futbolówkę, przejmujemy ją, nasz środkowy obrońca Szota do przodu, Drzazga, ale tu jest pod presją przeciwników, Kalinkowski, ponownie Szota, Drzazga, ładnie przedostaliśmy się na połowę przeciwników, Formela urwał się tutaj kryjącemu zawodnikowi dośrodkowanie z linii końcowej, Szymczak, ależ fatalne pudło. No i ponownie bramkarz gospodarzy rozpoczyna grę legionistów, ale spokojnie przejmujemy futbolówkę. Poręba w centralnej strefie boiska, podanie do Drzazgi, ten tutaj ładna seria zwodów, zagranie do Szymczaka, ten jest sam na sam z bramkarzem, pięknie to wykorzystuje nasz super snajper, fantastyczne uderzenie, no ale pytanie, mamy już weryfikację na warze, czy tam była pozycja spalona? Nie, jest gol uznany, trzydziesta minuta. Podleśny wznawia grę spod własnej bramki, daleki, wysoki wykop, teraz tylko przejąć tą piłkę, Drzazga ładnie tam zgrywa, Szymczak pędzi do tej futbolówki, strzela, ależ no niestety szkoda, pomylił się. Kisiel przy piłce i legioniści rozpoczynają swoją akcję ofensywną od linii obronnej. Karatin do przodu, jest tutaj Kastrati, wycofujemy się do obrony, Emreli, ależ to rozegrali, Kastrati niebezpiecznie strzela, ale zablokowany. No i to jest koniec pierwszej połowy. Jak na razie jest dobrze, jest wręcz bardzo dobrze. Mamy remis, jest jeden do jednego. Oczywiście legioniści są stroną przeważającą, kontrolują przebieg tego spotkania, ale na ich ataki potrafimy skutecznie odpowiedzieć. No zobaczymy, co przyniesie nam druga odsłona tego meczu.
Poręba przy piłce w centralnej strefie boiska, podanie do przodu do Szymczaka, ten się rozgląda, ładne zagranie na lewą stronę do rozpędzonego Michała Żyro. Żyro będzie dośrodkowanie, tak jest, wrzutka, Poręba, ależ fantastycznie się tutaj znalazł, nabiegając na tą piłkę wyskoczył wyżej niż obrońcy Legii w czterdziestej szóstej minucie. Prowadzimy dwa do jednego, ale się zaczyna ta druga połowa. Rzut rożny dla legionistów, Murić dośrodkowie w nasze pole karne, ale spokojnie wybijamy tą futbolówkę. Pierwszy do niej dopada Drzazga, tak jest, Krzysiu rusza do przodu, jest przy bocznej linii boiska, podaje do Formeli, ten przyspieszył, próbuje się przedzierać, ale ma tutaj bardzo ciężko, jest ciasno, będzie dośrodkowanie, tak jest, Szymczak uderzenie, no szkoda nad poprzeczką. Ribeiro wznawia grę wyrzutem piłki z autu, ta ląduje pod nogami Muricia, Ribeiro, ależ tu uruchomił Kowalczyka, ten strzela, no to jest coś nieprawdopodobnego, no to jest zupełnie niezrozumiałe, strzał na krótki słupek, no Podleśny się tu kompletnie nie popisał, ponownie mamy remis, sześćdziesiąta czwarta minuta, dwa do dwóch. Hladun przy piłce poza swoim polem karnym i legioniści rozpoczynają swoją akcję ofensywną. Wieteska rozgląda się, zagranie do przodu, jest tu Murić, ale pod presją naszych zawodników wycofanie Wieteska. No mieliśmy fantastyczny wynik, to dwa do jednego, ale teraz przecież to dwa do dwóch to wciąż bardzo dobry rezultat. Trzeba tylko się wybronić. Murić przy bocznej linii boiska, Karatin, atakują legioniści, dośrodkowania, już niebezpiecznie Kisiel, ależ uderzył bardzo niecelnie. sześćdziesiąta dziewiąta minuta i ściągamy z boiska skrajnie wyczerpanego Igora Kłodę. W jego miejsce na murawie melduje się Grzesiu Janiszewski. No i już legioniści ruszają do przodu, bramkarz gospodarzy podaje do swoich obrońców. Bajrić, Kisiel w środkowej strefie boiska, Kowalczyk rozgląda się, posyła futbolówkę na prawe skrzydło, ależ Danicić tu nie powalczył, Pekhart za pola karnego uderzenie, no co za zaskakujący strzał w samo okienko, Podleśny nie sięgnął tej piłki, siedemdziesiąta ósma minuta, no i niestety przegrywamy dwa trzy. To już osiemdziesiąta piąta minuta, no cóż, przegrywamy, tak więc nie pozostało nam już nic do stracenia. Ruszamy do frontalnego ataku, robimy podwójną zmianę. Boisko opuszcza Formela, w jego miejsce na murawie melduje się Hebel. Krzysiu Drzazga zostaje zmieniony przez Bartosza Bidę. Bida przy piłce w środku boiska wycofuje Kalinkowski, ależ tu ładnie uruchomił Bartosza Bidę, ten rozpędzony ma sporo miejsca, już wpada w pole karne, będzie strzelał, nie podaje, ależ tu legioniści niestety wybronili się, wybijają, ale jeszcze zbieramy piłkę, Szota, Kalinkowski, jeszcze organizujemy kolejny atak, no niestety to jest dziewięćdziesiąta minuta, wszystko już wskazuje na to, że będziemy musieli się pogodzić z porażką. Jeszcze Jędrych, jeszcze jedna wrzutka w pole karne, jest tutaj Michał Żyrobida, ależ niestety zablokowana pozycja spalona. To już doliczony czas gry, Hladun daleko wybija piłkę, ta trafia pod nogi Pekharta, ale Janiszewski skuteczny tutaj atak, Jędrych, zagranie do przodu, to już chyba nasz ostatni zryw, Szymczak, ależ fantastyczne zagranie, Bartosz Bida, no kiedy jak nie teraz mija bramkarza gospodarzy, dziewięćdziesiąta pierwsza minuta, doprowadzamy do wyrównania, jest trzy do trzech, no euforia, sensacja, coś nieprawdopodobnego. No i to jest koniec tego niezwykle emocjonującego, no i pełnego nerwów spotkania. No mieliśmy tutaj dzisiaj praktycznie wszystko, przecież przegrywaliśmy już w ósmej minucie po golu straconym z karnego, później doprowadziliśmy do wyrównania, co więcej, nawet prowadziliśmy w tym meczu. Niestety nasza radość nie trwała długo, Legioniści strzelają nam dwa gole i to my musimy gonić wynik, ale na szczęście w doliczonym czasie gry doprowadzamy do wyrównania i z wynikiem trzy do trzech kończymy ten szalony mecz. Ten jeden punkt wywalczony na tak trudnym terenie oczywiście smakuje wybornie. Dopisujemy sobie go do naszej puli i przesuwamy się chwilowo na siódme miejsce w tabeli. No przed tym meczem chyba nikt o zdrowych zmysłach nie przypuszczałby, że jesteśmy w stanie Legii we Warszawie strzelić aż trzy bramki, a jednak tego dokonaliśmy. Coś niewiarygodnego. Ten remis to dla nas olbrzymi sukces. Jak się okazuje, ta bezcenna dla nas bramka na trzy do trzech Bartosza Bidy była jego pierwszą od dziesięciu spotkań, wliczając w to jeszcze czas, kiedy grał w Jagiellonii Białystok. No coś niewiarygodnego. Wygląda na to, że Czesiu Michniewicz nie jest jakoś specjalnie zły po tym meczu, chociaż stracił dwa punkty w doliczonym czasie gry. Na pomeczowej konferencji prasowej stwierdził, że kibice musieli być na pewno zadowoleni z liczby sytuacji w tym meczu. No cóż, trudno się nie zgodzić, sześć goli, no to był szalony mecz. No niby były w tym meczu jakieś tam sytuacje dyskusyjne, które były analizowane na warze, ale na pomeczowej konferencji prasowej nasz poczciwy Kaziu stanął po stronie sędziów i stwierdził, że ci wykonują trudną i niewdzięczną pracę. No cały nasz menedżer. No i niestety, ale spadł na nas kolejny cios do poważnie kontuzjowanego Oskara Paprzyckiego, którego przecież nie zobaczymy na boisku jeszcze jakieś pół roku. Dołączył nasz kolejny środkowy pomocnik, Michał Kaput. Naciągnięcie mięśnia brzuchatego łydki, niezdolny do gry aż do dwóch miesięcy. No prawdziwy dramat. A tymczasem w tej siódmej kolejce w wielkich derbach Krakowa Cracovia wygrywa z Wisłą trzy do jednego, no i tym samym pasy umacniają się na fotelu lidera. No i niestety, ale mamy kolejną kontuzję. dwudziestosześcioletni ofensywny pomocnik, którego głównie wykorzystujemy na skrzydłach, Maksymilian Hebel, naciągnięcie mięśni łydki, niezdolny do gry aż do pięciu tygodni. Zróbmy sobie małą przerwę i sprawdźmy, jak właściwie radzą sobie nasze kluby w europejskich pucharach, a w tych występuje oprócz Lecha Poznań, Cracovia, Legia Warszawa oraz Śląsk Wrocław. No to zacznijmy od tego ostatniego, a więc Śląska Wrocław. Jak się okazuje, w drugiej rundzie kwalifikacyjnej Europa Conference League przeszli Brøndby Kopenhaga, w następnej fińskiej Inter Turku, żeby w ostatecznej czwartej rundzie wyeliminować rumuński Kluż, no i tym samym dostać się do fazy grupowej Europa Conference League, konkretnie do grupy C. No a w tej mierzyć będą się ze szwedzkim Malmo, cypryjskim Apoelem, no i greckim Paokiem. Wydaje się zatem, że może nie być łatwo, no ale zobaczymy. Legia Warszawa, która w zeszłym sezonie zajęła trzecie miejsce, również przystąpiła do eliminacji w Europa Conference League. Niestety wojskowym się nie powiodło i nie awansowali do fazy grupowej, tak jak Śląsk Wrocław. Co prawda w drugiej rundzie wyeliminowali Dynamo Tbilisi, później Szachtar Soligorsk, no ale w tej decydującej czwartej odpadli z Zorią Ługańsk. Zeszłoroczny wicemistrz Polski, a więc Cracovia, no niestety miała jeszcze mniej szczęścia niż Legia, bo odpadła już w drugiej rundzie kwalifikacyjnej Europa Conference League z Hajdukiem Split.
Tak więc jeszcze na dobre nie rozpoczęli tych eliminacji, a już je zakończyli i rozgrywki europejskie są już tylko wspomnieniem. Aktualny mistrz Polski, a więc Lech Poznań, oczywiście rozpoczął eliminację do Ligi Mistrzów. W pierwszej rundzie uporali się z macedońską Szkendią. W kolejnej nie bez problemów, bo dopiero po karnych wyeliminowali Slavię Praga. Niestety w trzeciej rundzie dwukrotnie przegrywają z chorwacką Rijeką. No i rozpoczynają swoją walkę o Ligę Europy, ale tutaj w barażach pokonują węgierski MOL Fehervar, no i tym samym awansują do fazy grupowej tych rozgrywek. No a w grupie A, do której trafił Kolejorz, za rywali będzie miał włoską Atalantę, austriacki Lask Linz, no i berlińską Hertę. Wydaje się zatem, że to grupa niezwykle wymagająca, no i zajęcie tego przynajmniej drugiego miejsca może być bardzo trudne. Wracamy już do Ekstraklasy, bo oto na naszym stadionie gościć będziemy Cracovię. Jak już wiemy, Pasy w tym sezonie w europejskich pucharach no nie popisały się, bo zakończyły swoją grę już na pierwszym przeciwniku. Ale w naszej lidze wiedzie im się bardzo dobrze, są wręcz rewelacją tego sezonu. W tym momencie z czterema ligowymi zwycięstwami z rzędu są na pierwszym miejscu w tabeli. Zapowiada się zatem bardzo trudny mecz, tym bardziej, że jak wiadomo jesteśmy osłabieni brakiem kontuzjowanych Paprzyckiego, Kaputa i Hebla. No i już jesteśmy w szatni naszego obiektu przed tym spotkaniem z Cracovią. W tym ostatnim meczu z Legią we Warszawie fatalnie spisał się nasz bramkarz Podleśny, wpuścił trzy bramki, bardzo słaba nota. Tak więc czas najwyższy, żeby właśnie dziś zadebiutował po raz pierwszy wypożyczony z Jagiellonii Białystok Ksawier Dziekoński. Zobaczymy, jak się spisze. A w Cracovii trenerem wciąż Michał Probierz. Jest kilka rozpoznawalnych nazwisk z ekstraklasowych boisk. Będzie zatem niezwykle ciężko, ale jak zwykle będziemy próbować zrobić niespodziankę. W pierwszej połowie nie działo się nic albo prawie nic, z murawy wiało nudą. My oddaliśmy łącznie jeden niecelny strzał, goście trzy również niecelne. No zobaczymy, co przyniesie nam druga odsłona tego meczu. Szymczak pędzi do bezpańskiej piłki, ale niestety to zawodnicy Cracovii przejmują futbolówkę. Olszewski, Nowak, Muci, zagranie do Olszewskiego, ten pędzi wzdłuż bocznej linii boiska, będzie dośrodkowanie, tak jest Kucharczyk! No i niestety w ten sposób z najbliższej odległości pokonuje naszego Dziekońskiego. siedemdziesiąta czwarta minuta, no i przegrywamy zero do jednego. Dziekoński rozpoczyna grę spod własnej bramki, daleki wykopny, ale teraz trzeba powalczyć o tą piłkę, czy się uda, tak jest. No ale to już jest osiemdziesiąta ósma minuta, czy zdołamy jeszcze doprowadzić do wyrównania? Bida z prawej strony boiska wycofuje, no ale niecelne to podanie, fatalne, niedokładnie. Już Cracovia rusza z kontratakiem, Muci, zagranie na lewą stronę, Szysz, ten ma sporo miejsca, chyba będzie dośrodkowanie, tak jest, ale Szota bardzo dobrze tu ustawiony, dalekie wybicie, Drzazga zgrywa, Bida, ależ przepiękne zagranie do Szymczaka, Szymczak, no teraz albo nigdy, fantastyczne uderzenie, Plach odprowadził tylko piłkę wzrokiem, osiemdziesiąta dziewiąta minuta, doprowadzamy do wyrównania, to jest jeden do jednego.
Olszewski wznawia grę wyrzutem piłki z autu, ale prosto pod nogi Danicicia i już ruszamy do przodu. Sędzia doliczył trzy minuty, a rozpoczęła się dziewięćdziesiąta czwarta tego meczu. Bida, zagranie na lewą stronę, jest tu Żyro, ma sporo miejsca, dośrodkowanie, Szymczak w polu karnym wykłada, Figiel, bomba, Jones go dopada z najbliższej odległości, pakuje tą piłkę, sędzia jeszcze podbiega, czy tam była pozycja spalona, ale chyba wydaje się, że nie, coś nieprawdopodobnego, a w jakich dramatycznych okolicznościach, czy będziemy mieli prowadzenie? Tak jest! No i to jest koniec tego niesamowitego, szalonego meczu. W dramatycznych, nieprawdopodobnych okolicznościach wygrywamy to spotkanie z Cracovią, pomimo że jeszcze w osiemdziesiątej ósmej minucie przegrywaliśmy. No takie scenariusze pisze tylko życie, tego nie wymyśliłby nawet Hitchcock. No szok, szok i niedowierzanie. No tak szczęśliwie ugranych trzech punktów, no to chyba jeszcze nie mieliśmy, właściwie to nawet na pewno. Przesuwamy się na piąte miejsce w tabeli. Cracovia pomimo porażki wciąż pozostaje na fotelu lidera. No naprawdę wciąż trudno uwierzyć w ten wynik, no coś niesamowitego, no przecież uciekliśmy katu spod topora dosłownie w ostatniej chwili, a ta zwycięska bramka, pomimo że sędzia doliczył zaledwie trzy minuty, padła w dziewięćdziesiątej czwartej, no prawdziwie piłkarskie jaja. Na pomeczowej konferencji prasowej menedżer Cracovii Michał Probierz stwierdził, że nasza zwycięska bramka z samej końcówki była całkowicie niezasłużona, a nasz Kaziu szczerze odpowiedział, mieliśmy więcej niż trochę szczęścia, no i taka jest prawda. No i oczywiście nie mogło być inaczej, zarząd jest zachwycony pracą naszego Kaska w klubie, nota końcowa minus sześć. Chwila oddechu od Ekstraklasy, zmieniamy rozgrywki, jedziemy zmierzyć się z Gryfem Wejherowo w pierwszej rundzie Pucharu Polski. No nie przewidujemy jakichś większych problemów, to powinien być łatwy awans do kolejnej rundy. A w międzyczasie, jako że zarząd jest zachwycony pracą naszego Kaska w klubie, to zaoferował mu nowy trzyletni kontrakt warty dwadzieścia dwa i pół tysiąca złotych miesięcznie. Kazek, długo nie zastanawiając się, podpisał ten nowy kontrakt, tym bardziej, że jak do tej pory rozmowy o pracę we większych klubach kończyły się fiaskiem. Tym samym nowy kontrakt naszego menedżera wygasa trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. No i już jesteśmy po meczu z Gryfem Wejherowo. Zgodnie z oczekiwaniami odnosimy zwycięstwo, tyle że bardzo skromne, zaledwie dwa do jednego. Oczywiście mieliśmy miażdżącą przewagę, ale ta nie przekładała się na strzelone bramki. A w pierwszej rundzie Pucharu Polski mamy już pierwszą sensację i to na dodatek dużego kalibru. Legia Warszawa odpada z Miedzią Legnica, przegrywając zero do trzech. To tym większa sensacja, że przecież w poprzednich dwóch sezonach Legia Warszawa triumfowała w Pucharze Polski. No ale najważniejsze, że my jesteśmy w drugiej rundzie i tylko to się liczy. Ale jak się okazuje, to nie koniec niespodzianek w tej pierwszej rundzie. Z Pucharem Polski żegna się również Cracovia, która przegrywa po dogrywce z Jagiellonią Białystok, Wisła Kraków, która ulega Radomiakowi Radom, no i Śląsk Wrocław, który przegrywa po karnych z Wisłą Płock. Pogoń Grodzisk Mazowiecki eliminuje po dogrywce Koronę Kielce i to chyba również możemy zaliczyć do sporych niespodzianek. Wracamy już do Ekstraklasy, bo w dziewiątej kolejce gramy z Zagłębiem Lubin.
To mecz wyjazdowy i oczywiście gospodarze są tutaj faworytem, choćby ze względu, że mogą liczyć na wszystkich swoich zawodników w przeciwieństwie do nas, gdzie my mamy kontuzjowanych Kaputa, Paprzyckiego, Figla i Hebla. Ale te wszystkie kontuzje, jak się okazują, nie są przeszkodą do zwycięstwa w tym meczu. Wygrywamy z Zagłębiem na wyjeździe dwa do zera po bramkach Krzysia Drzazgi w pięćdziesiątej szóstej minucie i Serafina Szota już w doliczonym czasie gry. Dopisujemy sobie zatem te trzy punkty, no i wskakujemy, uwaga, na wysokie czwarte miejsce w tabeli. No coś nieprawdopodobnego, no jak na razie ten sezon w naszym wykonaniu jest niewiarygodny. A co ciekawe, zawodnikiem tego spotkania nie został żaden ze strzelców bramek, a nasz młodziutki siedemnastoletni prawy obrońca Igor Kłoda. Fantastyczny występ, wielkie brawa. A na pomeczowej konferencji prasowej menedżer Zagłębia Lubin Marek Gołębiewski stwierdził, że nie było ich w tym meczu, że to był bardzo słaby występ jego drużyny. No fakty są takie, że oddawali bardzo dużo strzałów, tyle że niecelnych, a takie strzały to tylko dobrze wyglądają w statystykach. No i niestety po meczu z Miedziowymi do kontuzjowanych dołącza nasz trzydziestojednoletni skrzydłowy Michał Żyro. Stłuczenie uda, nie zobaczymy go na boisku do ośmiu dni. A w tej kolejce w wielkim klasyku Ekstraklasy Legia Warszawa wygrywa z Lechem Poznań jeden do zera, no i tym samym Kolejorz jest wciąż w katastrofalnej formie, będąc gdzieś tam na dole tabeli. Piłkarzem miesiąca Ekstraklasy za wrzesień zostaje nasz Filip Szymczak. No szkoda, że to zawodnik tylko wypożyczony z Lecha Poznań. W trzech występach notuje trzy trafienia, dokłada jedną asystę. Szymczak zgarnia jeszcze jedną nagrodę, zostaje również wybrany młodym piłkarzem miesiąca za wrzesień. A menedżerem miesiąca za wrzesień zostaje wybrany Jacek Magiera ze Śląska Wrocław. Na drugim miejscu Czesiu Michniewicz z Legii Warszawa, a na trzecim nasz poczciwy Kaziu. Najwyższy czas na uroczyste losowanie drugiej rundy Pucharu Polski. Z kim zatem zagramy na tym etapie tych rozgrywek? Naszym rywalem będzie Grudziądzki Klub Sportowy Olimpia Grudziądz. Wydaje się zatem, że wylosowaliśmy dobrze, no i mamy spore szanse na awans do kolejnej rundy. A w meczu kończącym tą dziewiątą kolejkę w Ekstraklasie Cracovia wygrywa z Górnikiem Zabrze jeden do zera i tym samym umacnia się na fotelu lidera. Co ciekawe, Pasy wciąż mają tylko jedną porażkę poniesioną z nami. Wrzesień to pasmo sukcesów naszego Kaska. Wygrywa w pierwszej rundzie Pucharu Polski, a także w Ekstraklasie rozgrywa cztery spotkania, trzy zwycięstwa i jeden remis, ale jaki i z kim? Po dziewięciu kolejkach jesteśmy na nieprawdopodobnie wysokim czwartym miejscu w tabeli. Przed nami tylko Legia Warszawa, do której tracimy tylko trzy punkty, Śląsk Wrocław, no i Cracovia. W klasyfikacji strzelców liderem nasz Filip Szymczak z siedmioma golami. Również Szymczak ma drugą najwyższą średnią ocenę w całej lidze. No co my byśmy zrobili bez tego chłopaka? No i to by było wszystko w tym odcinku. Jak na razie mamy iście szalony sezon. Pytanie, czy nasz Kaziu w kolejnych spotkaniach będzie osiągał równie dobre wyniki, czy też może przyjdzie kryzys, załamanie formy i zaczniemy się osuwać w tabeli w dół. Na to pytanie znajdziemy już odpowiedź w następnym odcinku, na który Was serdecznie zapraszam. Gorąco zachęcam również do subskrypcji tego kanału, pozostawienia łapki w górę i komentarza. Pozdrawiam, do zobaczenia, cześć.